Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj Księga Jonasza. Trochę już powiedzieliśmy czy ja powiedziałem, o strukturze, o narracji, o Jonaszu samym, trochę o Północnym Królestwie. Chciałbym dzisiaj rozpocząć analizę fragment po fragmencie. Pierwszy rozdział, od pierwszego wersetu. Jonasza, syna Amittaja, doszło słowo Pana tej treści: wstań i idź do Niniwy, tego wielkiego miasta, mów głośno przeciwko niej, gdyż jej nieprawość doszła do mnie. Lecz Jonasz wstał, aby uciec przed oblicza Pana do Tarszyszu, a gdy przybył do Jaffy, znalazł tam okręt, który miał płynąć do Tarszyszu, i zapłaciwszy za przejazd, wszedł na pokład, aby sprzed oblicza Pana jechać z nimi do Tarszyszu. Kilka ważnych myśli. Pierwsza myśl jest taka, że Bóg mówi do Jonasza. Wiemy, że Jonasz jest prorokiem, natomiast wiemy, że jest prorokiem Północnego Królestwa i dostaje słowo bardzo dziwne. Znaczy dostaje słowo do Niniwy. I Niniwa generalnie była jednym z największych wrogów politycznych i kiedyś się zastanawiałem nad tym, jakbyśmy to mogli odnieść do naszych polskich jakichś doświadczeń. No to albo jakbyśmy mieli pójść do Moskwy powiedzmy po II wojnie światowej, albo do Berlina, tak? I mielibyśmy powiedzieć tym ludziom, że słuchajcie, nieprawość wasza doszła do Pana. Samo zwiastowanie nieprawości może wydawać się takie trochę niewinne, to znaczy w tym sensie, że to jest zwiastowanie sądu, więc wydaje się, że w zasadzie no nic złego nie zwiastujemy, tak? Zwiastujemy nawet jakieś, powiedzmy, zło dla naszych wrogów. Natomiast jest to pewna dwuznaczność, dlatego myślę, że Jonasz o tym wiedział jako prorok, dlatego, że jakby zawsze zwiastowanie sądu w przypadku Bożym jest warunkowe, czy w tym sensie, że domyślnie tego sądu można uniknąć w momencie, jeśli będziemy pokutować, jeśli zmienimy swoje życie. No i podobnie jest trochę z Niniwą, o czym będzie później w czwartym rozdziale wyznawał sam Jonasz, że no właśnie wiedziałem o tym, że ty taki Boże jesteś łaskawy i generalnie właśnie dlatego nie chciałem zrobić tego, co zrobiłem.
Natomiast, czyli to jest jakby pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz, która nas powinna trochę zastanowić, kiedy jesteśmy wprowadzeni w tą całą historię, no to, że właśnie Boże polecenie jest bardzo dziwne. Czy Boże polecenie w ogóle jest dziwne, dlatego że zwiastuje narodowi, który nie jest narodem wybranym, więc można by zadać pytanie, czemu w ogóle Bóg się nie interesuje. To jest jakby pierwsze pytanie. Drugie pytanie, w kontekście trochę tego zwiastowania, tutaj możemy dyskutować, na ile ludzie wiedzą o tym, którzy czytają tą księgę, na ile nie wiedzą, na ile się dowiedzą dopiero w czwartym rozdziale, że tak naprawdę to było zwiastowanie łaski, nie tylko i wyłącznie sądu. Natomiast no, można by powiedzieć, że jest to jednak pewne zaskoczenie, jakby na to nie patrzył, że Bóg się interesuje losem Niniwy, losem narodu, który był wrogi wobec jego narodu, tak, wobec Izraela. To jest jakby pierwsza rzecz, która nas powinna zastanowić. I druga rzecz, no to jest właśnie trzeci werset. I trzeci werset, to jest taki trochę kontrast. Wstań, idź do Niniwy, werset drugi. No i werset trzeci zaczyna się dobrze, lecz Jonasz wstał, czyli zrobił, można by powiedzieć, to, co Bóg mu kazał, no tylko że poszedł zupełnie gdzie indziej, poszedł w drugą stronę, czyli jakbyśmy spojrzeli na mapę, to generalnie o ile Niniwa jest na wschód, powiedzmy, od Jerozolimy, czy tam północnego królestwa, Samarii, no to on poszedł na zachód, do Jafy, wsiadł na statek do Tarszyszu. Tam ten Tarszysz do końca nikt nigdy nie wie, znaczy przynajmniej tyle, ile ja wiem, nikt nie wie do końca, gdzie ten Tarszysz jest, ale gdzieś w okolicach Hiszpanii. Czyli maksymalnie daleko, jakby się dało. I ciekawe jest też to, że tutaj jest powiedziane właśnie, aby uciec przed oblicza Pana. I dwa razy jest to powtórzone. Wszedł na pokład, aby sprzed oblicza Pana jechać z nimi do Tarszyszu. Nie wiem do końca, jak to miał poukładane Jonasz. Czy faktycznie sądził, że jakoś Bóg go w tym momencie nie dosięgnie, że może machnie na niego ręką. No ciężko mi jest jednoznacznie powiedzieć. Natomiast na pewno w jakimś sensie Jonasz okazał swoje nieposłuszeństwo. Był prorokiem Bożym. Z radością zwiastował zwycięstwa dla Izraela. Natomiast kiedy to Słowo Boże doszło go nie takie, jak chciał, no to okazał się prorokiem Bożym nieposłusznym. Okazał się prorokiem Bożym, który tak naprawdę Domniemując, że może za tym sądem kryć się łaska, zdecydował, że Boga nie posłucha. I myślę sobie, że jest to bardzo ciekawe i że ta historia nas wprowadza w kilka różnych wątków. Znaczy, po pierwsze, w ogóle w taki wątek, że Bóg może mieć słowo do Niniwy i może mieć słowo do Niniwy łaskawe ostatecznie. A drugie pytanie właśnie to jest pytanie tego, czy możemy, znaczy, że tak się dzieje, że jesteśmy czasem nieposłuszni. A druga rzecz to, że no właśnie, że możemy mieć czasem taką nadzieję, że unikniemy tego oblicza Pana, że sprzed tego oblicza Pana uciekniemy, a jednak, jak nas uczy cała ta historia, na razie jeszcze nie wiemy, za chwilę się dowiemy, czy ucieknie, czy nie ucieknie, ale generalnie, no zobaczymy. No zobaczymy, jak temu Jonaszowi to wyjdzie. To uciekanie przed oblicza Pana. Co jest też dla nas ciekawym pytaniem, na ile nam uciekanie przed oblicza Pana może wyjść. Nie wiem, czy kiedyś próbowałeś, czy próbowałaś, ale takiego właśnie nieposłusznego proroka mamy na samym początku Księgi Jonasza. Panie, dziękujemy Ci za tą historię, dziękujemy Ci, Panie, za to, że uczy nas o Twojej naturze, ale też uczy nas o nas. Daj nam, Panie, być ludźmi posłusznymi, pomimo wszystko, Panie, pomimo nawet takich sytuacji, których nie rozumiemy, kiedy coś nas przerasta, tak jak przerastało, przynajmniej emocjonalnie, Jonasza. Z Bogiem i do zobaczenia.